Witam serdecznie, Michał Karpiński, PROCAM Polska. Jak widać na załączonym obrazku rozpoczęły się siewy warzyw. Tu akurat siejemy marchew wczesną. Jeżeli siejemy marchew w redlinach, następnym etapem będzie zabieg herbicydowy oraz skuteczność jego działania będzie zależała przede wszystkim od rozbicia grudy w redlinach, a także połączeniu tej substancji na przykład z preparatem Hurricane Soil. Jest to żywica sosnowa, która tworzy nam warstwę wierzchnią z substancją aktywną na redlinie. Daje nam to, że promienie słoneczne nie zdegradują tej substancji, a ulewne deszcze nie spowodują mocnego wchłonięcia się substancji w profil glebowy. W tym momencie wybór substancji nie jest może za szeroki. Mamy chlomazon, mamy pendymetanilę dostępną, także fluorodochlonil i aklonifen w takich na przykład środkach jak Bandur, jak Stomp Aqua. W przypadku pytań zapraszam Państwa do kontaktu z doradcami PROCAM, a ja życzę Państwu wyrównanych wschodów oraz plantacji wolnych od chwastów. Dziękuję.